W przedszkolu Misiaczek jest super zabawa.
W przedszkolu Misiaczek najbardziej lubię panią Agnieszkę i panią dyrektor.
W przedszkolu Misiaczek jest super pani dyrektor.
Najbardziej lubię się bawić z Alkiem. Najbardziej w przedszkolu Misiaczek lubię się bawić z kolegami. Bardzo lubię się w przedszkolu Misiaczek z koleżankami bawić.
Najbardziej lubimy panią Agnieszkę.
Najbardziej w przedszkolu mi się podobało, jak bawiłem się klockami duplo i chodziłem na plac. Najbardziej w przedszkolu podobało mi się rozmowy z chłopakami i z panią Olą. W przedszkolu najlepsze były imprezki. Pozdrawiam panią dyrektor. W przedszkolu Misiaczek rozwijam talenty. Wygrałem konkurs. W przedszkolu Misiaczek najbardziej lubię jeść kotlety.
Bardzo lubię panią Agnieszkę.
Lubię panią w przedszkolu i kolegów. W przedszkolu Misiaczek najbardziej lubię panią Agnieszkę.
W przedszkolu Misiaczek wesoło, fajnie jest. W przedszkolu Misiaczek zabawa, taniec, śpiew. Kolegów tutaj wielu mam, nie nudzę się, nie jestem sam. W przedszkolu Misiaczek wesoło, fajnie jest.
Lubię chodzić do przedszkola Misiaczek. Moim ulubionym przyjacielem to Staś i lubię z nim układać klocki duplo.
Najbardziej lubiłam jeść w przedszkolu naleśniki i pierogi. W przedszkole najbardziej będę tęsknić za Zosią i za Tasią, za nożyczkami i za kartkami. Najbardziej w przedszkolu lubię chodzić na plac i najbardziej lubię Wikę.
Z panią Agnieszką najbardziej lubiłam grać w gry.
Moja najlepsza wycieczka z przedszkola to jest mini zoo. Najbardziej lubiłam z panią Agnieszką rozmawiać o psach albo o roślinach, albo o moim psie Fajfiku.